Uwaga! Poniższy materiał może zawierać treści z memów, gier, książek do matematyki oraz przemyśleń spod prysznica. Długotrwałe oglądanie poniższych treści skutkować może zdaniem matematyki oraz nabawieniem się syndromu studenta, zwanym potocznie bez spiny są drugie terminy. Oglądasz tylko i wyłącznie na własną odpowiedzialność. Oczywiście, możesz wyłączyć ten filmik, ale ile jeszcze razy chcesz poprawiać ten durny sprawdzian? Witam Cię, ziomeczku, na moim kanale, na którym będę starał pokazać Ci, że matematyka jednak jest prosta. Tak prosta jak ci, którzy znają Jakosa, myślę, że wiedzą, co powinno być na końcu. W każdym bądź razie dzisiejsza lekcja to zdania i zaprzeczenie zdania. W ogóle, co to jest zdanie? Podchodzi ktoś do ciebie na ulicy, pyta się, co to jest zdanie, no i pierwsze, co sobie o nim myślisz, no to albo debil, albo nie skończył podstawówki. Ewentualnie jest nawalony jak Messerschmitt. Z tym, że to ostatnie to akurat często widać, a nawet często i czuć. Ale jak to zwykle bywa w matematyce, to wcale nie jest takie proste pytanie. Bo nasza książka od matematyki mówi nam, że zdaniem logicznym nazywamy zdanie oznajmujące, któremu możemy nadać wartości prawda albo fałsz. No a jak to w książkach jest, no książki są pisane językiem dla matematyków, który zbyt łatwy to nie jest. Może akurat jeszcze ta definicja nie jest jakaś taka strasznie zła. Tak inne, które znajdą się w książkach, będą no, pisane takim językiem, że ciężko coś zrozumieć. Więc ja tę definicję będę pisał, no a później tłumaczył z polskiego na nasze, czyli na taki bardzo przystępny język. Okej. Mamy informację, że ma być to zdanie oznajmujące. Czyli zdanie typu, nie wiem, stary, chodź na piwo. No to już nie jest zdanie oznajmujące, więc dyskwalifikuje mi to jako zdanie logiczne. Albo ewentualnie zdanie pożyczysz 5 złotych na hot doga, oddam jutro. No to też nie będzie zdanie logiczne, no bo jest zdaniem pytającym. Więc zdanie z wykrzyknikiem, czyli na przykład chodź na pizzę, dyskwalifikuje mi to jako zdanie logiczne. Oraz zdanie pytające, na przykład czy weźmiesz hawajską na wynos, no to też mi dyskwalifikuje jako zdanie logiczne. Zdaniem logicznym będzie na przykład zdanie trawa jest niebieska. No i pewnie sobie teraz myślisz, że jestem idiotą. I wciskam ci kit. Ale zauważ, że zdanie logiczne to jest takie zdanie, o którym ja mogę powiedzieć, czy jest prawdziwe, czy fałszywe. No i teraz to, co powiedziałem, że trawa jest niebieska, no oczywiście było fałszywe, kłamliwe i idiotyczne. Więc zdania typu, nie wiem, piwo i pizza to idealne połączenie. Jest oznajmujące, no i możemy powiedzieć, czy to jest prawda, czy to jest fałsz. Oczywiście to jest akurat takie zdanie wzięte, że tak powiem, z języka polskiego, no i Ciężko mi powiedzieć, czy akurat dla ciebie to będzie prawda, czy fałsz. No ja akurat lubię piwo, pizza, meczek w Lola. Okej, to jest super połączenie. A dla ciebie, nie wiem, lepszym połączeniem będzie jakieś danie wegańskie, bezglutenowe, jeszcze crossfit wieczorem. No każdy ma jakieś tam swoje gusta i guściki. Ja lubię blondynki, ty możesz lubić brunetki, a tamten, co stoi za nami, może woleć rude. Wiesz, to jest akurat takie zdanie wzięte z języka polskiego. Więc weźmy coś, czym będziemy się zajmować, czyli zdaniem z matematyki. Czyli na przykład 2 równa się 10. To też jest zdanie, jest to zdanie logiczne. No i znowu sobie pewnie myślisz, że to idiota. No ale skoro już ci powiedziałem, że takie zdanie może być zdaniem prawdziwym albo fałszywym, no to nie zdziw się, że często na takie zdanie możesz się napotykać. 2 równa się 10. No i masz stwierdzić, czy to jest prawda, czy to jest fałsz. No, myślę, że widzisz od razu, że jest fałsz, nie? Mam nadzieję, że masz więcej niż 2 lata i mniej niż 2 promile. Ok, innym zdaniem takim wziętym z matematyki będzie x mniejsze bądź równe 12. Z tym, że to już nie jest zdanie logiczne. Pytanie czemu? No bo nie wiem, czym jest x. Ja nie jestem w stanie powiedzieć jednoznacznie, czy to jest prawda, czy to jest fałsz. Dla pewnych xów będzie prawda, dla pewnych xów będzie fałsz, bo x może być zarówno piątką, siódemką, dwunastką, 104, jak i zimnym kasztelanem. No, więc tutaj nie jestem w stanie powiedzieć jednoznacznie, to jest ważne, jednoznacznie powiedziane. Z tym piwem i pizzą też nie mogłem powiedzieć jednoznacznie, no bo akurat ty masz pewnie inny gust niż ja, ale tutaj naprawdę nie jestem jednoznacznie w stanie powiedzieć, czy to jest prawda, czy to jest fałsz, bo nie wiem, jaki jest x. Taka jest idea niewiadomych w matematyce. Więc od początku. Co to jest zdanie w matematyce? Myślę, że już będziesz wiedział. Pytajnik, wykrzyknik wyklucza mi zdanie. Ma być kropka na końcu, ma być to zdanie oznajmujące, może być debilne, ale możesz powiedzieć, czy to jest prawda, czy to jest fałsz. To jest ważne. To jest najważniejsza kwintesencja zdania logicznego w matematyce. Ok, no to przejdźmy sobie dalej i dalej mamy zaprzeczenie zdania. Co to jest zaprzeczenie zdania? No to też będziemy sobie tak rozumieć intuicyjnie. Bo definicja z książki mówi nam, że zaprzeczeniem zdania P nazywamy zdanie nieprawda, że P. I oznaczamy takim śmiesznym znaczkiem. No i literka oznaczająca zdanie, a czasem fala i ta literka oznaczająca zdanie. Skąd się w ogóle wziął tam to P? Sobie pomyślisz, jakie jest zdanie P? Co to jest w ogóle zdanie P? No matematyka ma to do siebie, że dużo rzeczy lubi sobie skracać. I matematyka nie lubi długich słów. Dlatego często w matematyce spotykasz się z, nie wiem, że nazwa jakiejś grupy, nazwa jakiegoś zbioru, nazwa prostej, nazwa jakiejś, nie wiem, jakiejś, no akurat figury, chociaż w sumie też, figury też się oznacza jakimiś krótkimi literami, kwadrat ABCD. Nie nazwiesz sobie kwadrat Magdalena, tylko kwadrat się nazywa ABCD, nie?
Matematyka ma to do siebie, że lubi sobie skracać. I na przykład zdanie, że piwo i pizza to idealne połączenie, skraca sobie do pierwszej litery tego zdania na przykład. I nie powtarza się cały czas pizza i piwo, pizza i piwo, pizza i piwo, tylko po prostu pisze się P. Także jak będzie jakieś zdanie P, to ta literka P oznacza jakieś dłuższe zdanie. Żeby to cię nie przeraziło. Ok, no więc może przeróbmy jakiś przykład. Czyli nasze zdanie P to niech będzie zdanie, że liczba 240 jest podzielna przez 48. I jak najbardziej jest oznajmujące, no i jak najbardziej jest prawdziwe. Możesz sobie sprawdzić na kalkulatorze. I jak się zaprzecza takiemu zdaniu? No oczywiście musimy sobie napisać ten znaczek nieprawdy, no i literkę oznaczającą zdanie. W najprostszym sposobie robi się to tak, że po prostu wpisuje się na początku zdania nieprawda, że i przepisuję to zdanie. Cała filozofia. Czyli ja sobie tutaj zrobiłem nieprawdą jest, że liczba 240 jest podzielna przez 48. Wpisałem sobie nieprawdą jest, że i przepisałem słowo w słowo to zdanie, które miałem wyżej. I można tak. No kto ci zabroni? No chyba że masz takiego wrednego nauczyciela i strasznie was tępi, że nie możesz tak, tylko musisz robić to w jakiś bardzo ładny sposób. Na przykład, że liczba 240 nie jest podzielna przez 48. Jest to ładny sposób, jest krócej, no jak najbardziej poprawny. Ok, jakieś inne zdanie? Zdanie Q. Hawajska to pyszna pizza. No i znowu możemy się kłócić. Ja lubię hawajską, ty możesz nie lubić. Jak to już mówiłem, ja wolę blondynki, ty wolisz brunetki, a tamten koleś, co stoi obok, może woleć nas. Ale to już jego sprawa, nie? Okej, no i jak się takiemu zdaniu zaprzecza? Nieprawda, że Q? No to nieprawdą jest, że przepisane słowo w słowo zdanie wyżej. Żadna filozofia chyba, nie? Umiesz przepisywać. Masz więcej niż 2 lata i mniej niż 2 promile, nie? To chyba poradzisz sobie z takim zadaniem. Okej. Można oczywiście to zrobić ładnie, hawajska to nie jest pyszna pizza i tak dalej. Ale okej, nie kłóćmy się o to, czy jest pyszną, czy nie jest pyszną. Przejdźmy dalej, bo tak naprawdę no nie będziemy się bawić z takimi zdaniami, które pokazałem Ci teraz. No chyba że dostaniesz na początku jakieś parę do przećwiczenia na przykładach. Ale raczej w matematyce będziemy zaprzeczać innym zdaniom, które właśnie pokażę Ci za chwilę. Ok, takim przykładowym zdaniem, też niech będzie literka P, tutaj akurat nie ma co się kłócić, nie ma znaczenia, jaką literką sobie to oznaczymy. Naszym zdaniem będzie, że 2 plus 7 równa się 8. No i znowu zdanie nieprawdziwe.
I jak się takiemu zdaniu zaprzecza? Myślę, że widzisz, że tutaj są trzy kolumny. W pierwszej kolumnie to będzie zdanie, w drugim zaprzeczenie zdania i w trzecim takie zaprzeczenie, ale już ładne. W drugiej kolumnie jest jeszcze takie łopatologiczne, a w trzeciej kolumnie jest już takie ładne zaprzeczenie tego zdania i z tej trzeciej kolumny no, trzeba będzie umieć korzystać. Ok, zaprzeczenie zdania, no to po prostu piszemy znak zaprzeczenia, czyli tą ułamaną kreskę, przed literką oznaczającą zdanie, dwukropek, znowu ta ułamana kreska i to zdanie. Ważne jest to, że jeżeli piszesz w taki sposób, to to zdanie musisz mieć w nawiasie. Całe zdanie w nawiasie. Jak nie dasz nawiasu, no to zaprzeczasz tylko dwójce. A co to jest zaprzeczenie dwójki? Jakaś inna liczba, która nie jest dwójką? No to takich liczb, które nie są dwójką, to wiesz, ile mamy w matematyce? No nie powiem ile, bo to wulgarne słowo. Ale w każdym bądź razie każde zdania będziemy musieli sobie brać w nawias. No i przed tym nawiasem pisać tę ułamaną kreskę. W tym zdaniu mamy znak równa się. Czyli tak naprawdę my zaprzeczamy temu znakowi. Zaprzeczeniem znaku równa się jest znak różne albo nierówna się. Jakkolwiek sobie ten znaczek opisujesz, ale to jest po prostu przekreślone równa się. Czyli tak naprawdę zaprzeczeniem tego pierwszego zdania jest prawie że identyczne zdanie. Jedyna różnica jest taka, że zamiast równa się napisałem różne, czyli równa się przekreślone. Cała filozofia. Nic nie zmieniłem, dwójka, plusa i siódemkę zostawiłem, ósemkę zostawiłem, zmieniłem tylko znak. Ok, jakiś inny przykład? 10 jest większe bądź równe od 5. Zdanie Q. Znowu zaprzeczenie, czyli znowu łamana kreska przed Q, dwukropek, łamana kreska, nawias i przepisane słowo w słowo to zdanie. No i znowu, jak chcę temu zdaniu zaprzeczyć, to dziesiątki i piątki nie ruszam. Ruszam tylko ten znak, który jest pomiędzy nimi. Czyli ten znak większe bądź równe. I tutaj uwaga, w nierównościach będzie ten problem, znaczy może to nie będzie problem, bo to jest myślę, że proste. Kwestia odwrócenia tylko tego. No i ta zabawa z tą dodatkową kreską, która oznacza ewentualnie dodatkowo równe. Czyli większe bądź równe, mniejsze bądź równe, nie? Jeżeli była w zdaniu pierwszym, to w zaprzeczeniu ma jej nie być. Tak jak tutaj na tym przykładzie. Było większe bądź równe, no to zaprzeczenie jest mniejsze. Nie jest mniejsze bądź równe, tylko mniejsze. Tutaj ta uwaga. Więc jeszcze jeden taki przykład na nierównościach. 5 jest mniejsze niż 4. No i znowu zaprzeczam, łamana kreska przed R, dwukropek, łamana kreska i całe to zdanie w nawias. No i znowu zaprzeczam mniejszemu, no to odwracam sobie. No i nie było tej kreski oznaczającej równość dodatkową, więc ją sobie dopisuję. Ot cała filozofia. No myślę, że to jest w miarę proste. Odwracasz, dopisujesz kreskę jak nie było, a jak była, to jej nie piszesz i tyle.
Proste? Jak trudne, no to możemy przerobić więcej zadań. To jest lekcja teoretyczna, więc tutaj praktyki jest tyle co nic. Ale myślę, że ta lekcja jest na tyle prosta, że tyle powinno wystarczyć. Jeżeli nie wystarcza, no to zrobię lekcję, gdzie zawrę więcej materiału, więcej takich zadań. Będzie lekcja czysto praktyczna. Jeszcze jeden przykład chyba tutaj mam. Mam tutaj przykład z należeniem do zbiorów. O zbiorach jeszcze sobie powiemy później, ale warto, żebyś już teraz wiedział, jak się zaprzecza należeniu do zbioru. Czyli jak się czyta to zdanie? Pierwiastek z dwóch nie należy do zbioru liczby naturalnych. Zauważ, że to nie jest zwykłe duże n, to nie jest jakaś fantazyjna czcionka, to jest po prostu takie n podwójne. O tym jeszcze opowiem więcej o zbiorach, ale to n podwójne oznacza zbiór liczb naturalnych. To przekreślone e, takie spłaszczone e i przekreślone oznacza nie należy. Więc jeżeli chcę zaprzeczyć takiemu zdaniu, oczywiście znowu łamana kreska s, dwukropek, łamana kreska, nawias, no i to zdanie przepisane słowo w słowo. I jak się zaprzecza nienależeniu? No po prostu ten sam znaczek, tylko nieprzekreślony i cała filozofia. Myślę, że ta lekcja nie jest jakąś bardzo trudną, więc powinieneś sobie poradzić, ale jeżeli te przykłady, które przerobiłem, wciąż jeszcze nie wystarczają, możesz zawsze jakieś swoje zadania wysłać do mnie na maila. Postaram się przerobić je, chyba że będzie na tyle mało, że wystarczy zrobić na kartce i odesłać ci zdjęcie, to tyle. Jeżeli takich zadań otrzymam więcej, to nagram osobny materiał. Ale myślę, że ta lekcja była na tyle prosta, że nawet nie będzie to konieczne. Jeżeli spodobała Ci się dzisiejsza lekcja i chciałbyś oglądać więcej materiałów takich jak ten, zmotywuj mnie do dalszej pracy. A nic tak nie motywuje jak duża hawajska albo i dwie. Ale jeżeli nie masz takiej pod ręką, to wiedz, że like i subskrypcja również są w cenie. Na dzisiaj to tyle. Trzymaj się ciepło i do zobaczenia na następnej lekcji.